Witam serdecznie. Dzisiaj na warsztacie jak zrobić regulator obrotów do silników, czy na przykład ściemniacz do żarówek. Zapraszam. Na warsztacie artystyczny chaos. Jakaś elektronika, płytka, gniazdo. To co z tego będzie? Z tego będzie, tak jak wcześniej wspomniałem, regulator obrotów do silnika lub ściemniacz do y, żarówek. <clears throat> Płytka była wyciągnięta z jakiegoś y, miksera. Obudowa, już kiedyś ją pokazywałem na warsztacie, to była ładowarka do baterii. Niestety baterie y, padły. Silniki są sprawne. Odłożyłem wkrętarki na, na półkę, bo jeszcze posłużą. Podobnie jak tutaj ta wkrętarka, która, która jest zrobiona na kabel i mi służy dosyć dobrze. A tutaj chciałem zrobić regulator, bo większość moich szlifierek i wiertarek nie ma regulacji obrotów. Ta regulacja obrotów będzie przez układ tyrystorowy. Taki układ łatwo kupić na AliExpressie lub na Allegro. Tak jak mówię, jest to, ta akurat płytka jest wyciągnięta z silnika, ze starego miksera, o tak. Już tutaj dopasowałem, dopasowałem potencjometr. Niestety nie mam tutaj tej gałki, muszę coś poszukać. Jak ja, jak ja zamierzam to zrobić? Zamierzam w ten sposób zrobić, że wsadzić tutaj jeszcze gniazdo, tak żeby można było łatwo podpiąć szlifierkę lub wiertarkę, ewentualnie jakąś, jakąś, jakąś żarówkę. Ale będzie mi to służyć raczej, raczej do szlifowania lub do do wiertarek, żeby mieć wolne obroty. Najprostszą metodą sterowania czy regulacji obrotów silnika szeregowego, te silniki występują najczęściej w wiertarkach, w wkrętarkach, w urządzeniach ręcznych, ponieważ ten silnik jest mały i ma dużą moc. I najlepszą regulacją tak o połowę to jest szeregowo dioda prostownicza. I po prostu ta dioda obcina, jak widzimy na wykresie, ja może to później narysuję taki rysunek, jak to wszystko jest podpięte. Obcina tak jakby pół napięcia i dlatego ta wkrętarka ma mniejsze obroty i żarówka o pół mniej świeci. Ale to narysuję taki schemat, jak ja to podłączyłem i, i zasadę tego sterowania. Ale najpierw to wszystko zmontuję. Chcę dodać jeszcze kontrolkę, albo taką, albo taką czerwoną, albo żółtą gdzieś w tym miejscu. A tutaj wsadzić gniazdo. Jak to, jak ja chcę to gniazdo y, wmontować? Tutaj była, było stare miejsce po, po y, takim zaczepie do ładowania akumulatorów. Ten zaczep jest tutaj. No ale on nie jest potrzebny. Wymyśliłem sobie taki sposób, żeby odrysować puszkę taką instalacyjną, sześćdziesiątkę, i dookoła zaznaczyć, dookoła wywiercić, tak żeby to nie przeszkadzało, dookoła wywiercić i oszlifować mm, plastik, tak żeby można było wmontować to gniazdo. Wyjście jest tutaj na wejście do zasilania do gniazdka, a wyjście z regulatora będzie przez to gniazdo. Tutaj regulacja płynna, jakiś wskaźnik napięcia. Te wskaźniki akurat są, były z uszkodzonej pralki.
Wstawię ten wskaźnik, to jest, to jest tutaj jest neonówka w środku. Ten wskaźnik i zastanawiam się jeszcze nad przełącznikiem jakimś, tak żeby yy, regulować, regulować yy, prędkość obrotową przez diodę. Czyli tak, albo dioda, czyli o pół, o pół zjeżdżamy jakby moc świecenia żarówki przez diodę, albo płynna regulacja przez regulator. Ale wszystko to zmontuję. Tak jak mówię, no muszę wstawić pierwsze to gniazdo, płytkę zamocować. Aha, i co jeszcze? Wydaje mi się, że ten radiator będzie trochę za mały. Także chyba wezmę troszeczkę większy radiator. Ten radiator był z, bodajże z karty graficznej, aluminiowy. Bardzo dobrze odbiera ciepło. I jakoś go tutaj zamocować. I tą całą płytkę przykleję na kleju na gorąco, jakoś tak umiejscowię, żeby to nic tutaj nie przeszkadzało, bo tutaj będzie w tym miejscu gniazdo. Wszystko zmontuję, narysuję schemat, jak to jest zrobione. Przetestujemy ten regulator. No i zabieram się do pracy. Wszystko zamocowane w tym regulatorze. W następnej części będę robił testy tego regulatora. Teraz chciałbym omówić, jak to wszystko zmontowałem. Gniazdo tutaj, jak wcześniej mówiłem, jest na wyjściu do urządzenia, do żarówki, czy do wiertarki, czy do szlifierki. Tutaj jest wyjście, wejście do tego regulatora dwieście trzydzieści woltów. Płynna regulacja. Tu kontrolka jest, że na regulatorze jest napięcie, a ta żółta kontrolka pomija płynną regulację i jest przez diodę prostowniczą. Pół napięcia idzie na wyjście. Także przełączam przełącznik, jest płynna regulacja.
Pomijam regulację, od razu idzie przez diodę prostowniczą i jeżeli tutaj podepnę żarówkę o pół, żarówka świeci mniej. Jeszcze to narysuję w drugiej części przy testach na rysunku zasadę tego działania i schemat elektryczny. Tutaj chciałem powiedzieć, że nieodzownym narzędziem do wycinania tutaj otworów różnego rodzaju jest taka szlifiereczka. Także to jest bardzo, bardzo przydatna sprawa w warsztacie. Firmy są naprawdę różne, no mi się akurat ta sprawdziła i z niej korzystam. I tu pytanie do mojego kolegi Pawła, bo mam taki przyrząd stolarski, a co nim robiłem? Zaznaczałem na przykład kontrolki tutaj, albo ten wyłącznik. I tu jest taki szpikulec tutaj. I tym drewienkiem zaznaczałem po prostu miejsce, w którym mają być te kontrolki, czy ten potencjometr, czy ten wyłącznik. I pytanie do, do kolegi Pawła, który jest stolarzem. Co to za przyrząd? Jak on się nazywa? Ja zawsze na to mówiłem drewienko. Nie wszystko wiem, tak? <laughs> I, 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 i człowiek całe życie się uczy, także to takie pytanie. A nawiązując do, do kolegi Pawła, robi on wiatraki. Wydaje mi się, że to są to doskonałe śmigła, na przykład te, te, co, te co robi. Ma to, jak, ma to, ma na, na nie po prostu swój taki sposób. Zresztą na filmikach można pooglądać, dam pod filmikiem jego kanał. Także i on między innymi mnie dopinguje, żebym różne urządzenia zrobił <clears throat> elektryczne. Więc to, co mi się przyda, to robię. Ewentualnie jeśli komuś coś trzeba pomóc w jakimś, w jakimś, w jakimś urządzeniu, czy, czy jakiś ma pomysł na dane urządzenie elektroniczne czy elektryczne, to proszę pod filmikiem napisać. W następnej, w następnym filmiku będzie testowanie tego, jak to wszystko działa. Tutaj jeszcze tak jeszcze raz mówię, tej gałki mi brakuje, muszę gdzieś znaleźć tą gałkę. W sumie wszystko, wszystko było z demontażu, gdzieś leżało po prostu po jakichś pudełkach, nic nie było kupione, wszystko było z jakiejś yy, obudowa, yy, obudowa z, ze starej ładowarki, regulator z miksera, gniazdo, przewracało się, wyłącznik też z jakiegoś urządzenia, nawet nie wiem z czego to było, a to prawdopodobnie było z pralki, bo razem z tymi przewodami był programator. Dobra, do następnego razu, do, do testów zapraszam.